Cześć, cześć, siemanko, witam serdecznie. Teraz tak na szybko, szybko, bo mi się zaraz telefon rozładuje, 5% jest. Nowy nabytek, prezent od kochanej teściowej, karłatka. Już pokazuję. Tutaj była w donicy. Aha, tu jest jakiś paszport. Chamaerops humilis, 110 cm. Bardzo ładna palemka, bardzo się cieszę z niej. I tutaj jest taka, widać, że wychodzi chyba dwa takie z listkami odrosty, a takich już twardszych tutaj jeszcze jeden. I z drugiej strony są jeszcze, naliczyłem chyba z 5. Bryłka korzeniowa i wsadzamy.
A więc karłatka tak się prezentuje, oczywiście na pustyni. W tym miejscu była posadzona taka malusieńka, biedna karłatka, która nie chciała mi rosnąć, którą też dostałem z wymiany. No niestety ona była jakaś zmarniała. No i została przesadzona, może coś z niej będzie, jeszcze się nie zdążyło ukorzenić. Marne szanse tamtej malutkiej daję, ale daję zawsze. I tutaj mamy posadzoną nową. Kurde, fury jeżdżą. Także bardzo, bardzo mi się ta palemka podoba. Nie widać, że na niej żadnych szkodników. No po prostu jest śliczna. Jak wam się podoba? Bo mi bardzo. Tak jak mówiłem, tutaj jest jeden odrościk. Tutaj idzie drugi odrościk. Tutaj przykryłem, muszę to lekko odkryć. Tutaj jest taki wypustek. Czwarty. Może wypuści listki jeszcze. Korzeń. Nie odpalmy. Raz, dwa, trzy. Tu jest czwarty. I z drugiej strony jest jeszcze jeden. I tutaj jest piąty.
<clears throat> Słuchajcie, nie przygotowywałem dla niej specjalnie miejsca, po prostu wykopałem dołek, wyciągnąłem palmę z doniczki, posadziłem, wsadziłem do dołka, zasypałem ziemią, podlałem i to wszystko. Nie dawałem jej żadnych oborników, żadnych mieszanek ziemnych, bo po prostu mi się <laughs> wydaje, że ta ziemia, którą mam tutaj w ogrodzie, lepiej wygląda, jest lepsza niż ta, w której ona do tej pory była. No i będzie sobie tutaj rosła. Mam nadzieję, że się fajnie przyjmie. A nawozić ją będę normalnie chyba jakimiś roztworami z obornika lub z pokrzywy. Zobaczymy. W tym roku nie zamierzam stosować żadnych nawozów krystalicznych i innego tego typu sztucznych. Wszystko na bio. Stawiam w tym roku na bio. A w środku jak to wygląda? No, rozwijające się trzy listki. Tutaj większy. Idą dwa kolejne. No, fajnie się to rozwija właśnie. Pierwszy raz mogę zaobserwować taką karłatkę to z bliska, jak się rozwija, bo to jest moja pierwsza taka, no już troszkę taka podrośnięta palemka. I właśnie <laughs> widzę, że to nie rozwija się tak, że wypuści jeden liść, który się rozwinie i dopiero kolejny wypuszcza, tylko już tu, a nawet cztery, 1, 2, 3 i tam w środku, w środku, w środku takie malutkie, malutkie coś, tylko że tu jakiś liść obcy wpadł, ja tam ręki nie wsadzę, bo strasznie kuje. I tak jak już mam tą palmę, taką podrośniętą, to stwierdzam ze stanowczością, że nie będę już się bawił w wysiewanie żadnych palm, tylko po prostu pokupuję sobie, jeśli będzie mnie na to stać, bo palmy są oczywiście dosyć drogie, już takie podrośnięte, które od razu wprowadzają jakiś tam efekt w ogrodzie, bo żeby taka mała się rozwinęła, na to potrzeba kilka lat. A tutaj mamy już gotową, fajną sadzonkę. Tylko właśnie trzeba szukać ładnych, zdrowych sadzonek. Także na temat karłatki w moim ogrodzie to na razie tyle. Jak się będzie rozwijała, będę informował i filmował na bieżąco. Jeśli coś się będzie działo fajnego albo nie fajnego. Dobra. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, cześć.